Halo, dziennik pokładowy, dzień drugi na kwarantannie. Godzina 21:01. <laughs> Trochę późno, jak na nagrywanie dziennika pokładowego. I zastanawiam się, co powiedzieć. W sensie, no oczywiście, co robiłem w ciągu dnia. Przede wszystkim byłem w szkole, ale nie byłem w szkole, bo byłem przed komputerem, więc taki ło, zhakował życie. Ach, ale co? Aha, mieliście dzisiaj test z biologii i żeby nie było, solidaryzowałem się z wami i go napisałem dzisiaj w formie zdalnej, co prawda. Ale możecie mi uwierzyć, nie oszukiwałem. O hej, kotku. O hej, kotku. W ogóle ma na imię Katon, to nie wiem, tak jakby kogoś to interesowało. Chodź tu. Chodź. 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 Tak wolisz, jak cię po dupie głaszczą? Tak? Po dupie jest zawsze najlepiej. W sensie, nie wiem, to nie jest moja opinia, ale tak mi powiedział, tylko nie żebym, wiecie, coś tam był kiedyś po dupie drapany. Bo to by było obrzydliwe, nie? Byłoby. Nie? Byłoby. Na czym skończyłem? Tak, pisałem test z biologii. Przez większość czasu coś tam niby robiłem w szkole, ale z drugiej strony prawie jakbym nic nie robił. <laughs> Jak patrzę teraz na swoją listę, co tam miałem do zrobienia, to trochę nie bardzo zrobiłem, więc no. Będę miał co robić jutro. A tak, język angielski. Przykład. Leży. Jest tutaj. Dowód, że trochę mi nie pykło dzisiaj. Chodź tu. Na miejsce. <clears throat> Trzeba dbać o porządek. Porządek. No, bo wiecie, w porządku, nieporządku człowiek się robi smutny i nieogarnięty. Robi dziwne rzeczy potem. W sensie, ja nawet w porządku robię dziwne rzeczy. No ale tak, środowisko pracy, trzeba wszystko zadbać. Posiedzę tu przez następne trochę czasu. Naście dni. Normalnie 2 dni tu już siedziałem, straciłem totalnie rachubę. Aha, taka fajna rzecz się stała na Librusie. W życiu nie miałem <laughs> tylu powiadomień z frekwencji. 82.
Wszystko. Kategoria COVID-19. Nie wiem, co to jest COVID. Ale nie wiem, obstawiam, że to coś poważnego. Nie wiem, może jakiś wirus albo coś. Nie wiem, nie znam się na tym w każdym razie. No ale no tyle się pojawiło tego tam. Co mogę jeszcze powiedzieć? Aha, miałem okazję posiedzieć na Discordzie. Tam chwilę sobie nie będę pokazywał komputera, może bardziej kota, bo to jest jednak trochę bardziej interesujące. Jak się patrzy na kota. Zobaczmy go w swoim naturalnym środowisku. W ciemnej dupie. Inaczej. O, chodź tu. Dobra, nie tak blisko kamery, bo cię nie będzie widać, cieciu. No, pobaw się. Ale nie ruszaj się. No, katon. O. No i tak stój. Będzie... On nie chce współpracować. <clears throat> To co, na czym skończyłem? Jezu, tracę totalnie rachubę. No ale wiecie, te minuty trzeba tam jakoś nabijać na tym dzienniku pokładowym, żeby coś się działo, bo inaczej nie mam co opowiadać, bo w sumie takie mówię, no po prostu byłem w szkole, ale ten czas jakoś tak szybko zleciał. Aha, już sobie przypomniałem, czym skończyłem. Byłem w Discordzie i no 2 godziny na tym spędziłem, ale kurde, teraz no będę miał zaległości na jutro. O, za rury cię wezmę. Hej. To trochę takie dziwne, jak się trzyma telefon i nagrywa swojego kota i przy okazji próbuje się znaleźć jakiś temat do gadania. Ale co? Aha, mam nadzieję, że ogólnie... No, nadzieję, co ja tam mogę mieć nadzieję? Po prostu. Bardziej wolałbym jednak być w tej szkole. <laughs> Jakby, no wiem, skrajnie niepopularna opinia. Być w szkole, że ktoś w ogóle tam chce być. Ale jednak w porównaniu do siedzenia samemu w domu to jest dużo ciekawsze, bo zawsze mogę spróbować z kimś porozmawiać. Ponabijać się z rzeczy, które mnie nie bawią, ale muszę udawać, że czasami mnie nie bawią. A czasami się śmieję z rzeczy, które mnie rzeczywiście bawią. Aha. Taki, nie wiem, trochę food porn będzie, ale no, chipsy. Z Auchan takie, więc niedobre, ale no, mogą być. No są. Kurde, cwaniak poszedł na kwarantannę i teraz je chipsy i w sumie nic nie robi. I może robić co chce. Ech. Robiłby co chce, gdyby nie to, że był po prostu w okropnym stanie przez cały dzień, po prostu miał takie lagi mózgu, że...
Po prostu siedzieć <clears throat> 10 minut, próbując zrobić jedną głupią notatkę. I w końcu jednym stuknięciem kubka gdzieś tam zza pleców po prostu totalnie stracić całą swoją uwagę. Tak to dzisiaj było. Ja mam powiedzieć coś śmiesznego może? To jeszcze się pochwalę pokojem, bo ostatnio się nie chwaliłem całym pokojem, więc w sensie no to się tutaj pojawiało. To jest ogólnie bonsai z klocków Lego. Zapłaciłem za to całe 250 zł. I to nie tak, że się chwalę, że mam kasę, tylko po prostu chwalę się to, jaką nieodpowiedzialnością się wykazałem, kupując, kurde, za 250 zł drzewko z klocków Lego. Bonsai. Hej, ale zobaczcie. To są żaby. A to może tutaj żabią dupkę chwycę. Halo. Żabko, wyostrz się. Moje paluchy, nie wiem, może to pomoże. Widać, że to są żaby. Mam nadzieję, że widać. A jeśli nie widać, to uwierzcie mi na słowo, że to są żaby. <clears throat> Aha, co? Mam to też. I zapewne wielu z was będzie miało pytanie: Robert, jak ci idzie z gitarą? Nie idzie. Leży dalej, tam gdzie była dokładnie wczoraj chyba i nawet ona się chyba nawet nie poruszyła. W sensie to nie jest żaden powód do chwalenia się, ale co? No jest i codziennie mi po prostu przypomina: Robert, ja tam leżę, a ty miałeś mną pograć. Dobra, to zrobię to, co muszę. Nie wiem, słychać to w ogóle? Bo nie wiem. Dobra, to by było wszystko na dzisiaj, tak, wszystko z grania. Teraz możesz tam poleżeć kolejne ładne parę godzin. O, parę dób. He, dup. <laughs> Dobre. O! W ogóle ktoś widział ten kubek? Jest cudowny. Mój autorski, mój merch. To jestem ja. Jest podpisany 27 lipca 2007 rok. Miałem wtedy mniej niż rok. 2 miesiące mniej niż rok. Miałem 10 miesięcy. Byłem stara dupa wtedy. I co? No mam taki merch. Możecie to kupić tam, wiecie, na... Gdzie się kupuje rzeczy. Na AliExpress, tak. Na AliExpress można kupić mój merch. Fajne, można tam mieć herbatę, kubek, inne bzdury.
Co tylko chcecie. Nawet, nie wiem, płatki, kurde, nie, no, a nawet ciepłe mleko zalane płatkami, nie wiem. To już wasza decyzja, co tam sobie wsadzicie. A mogę się pochwalić, co mam tutaj. Tu nie ma się czym chwalić, bo to są wszystkie moje hasła ważne i tak dalej, ale nie wiem, mam szufladę. To ja mam stare słuchawki, które są... Gdzie? Są zepsute w każdym razie. O, kurczę, to jest taki ból, jak słuchawki nie chcą kooperować. Po prostu decydują się umrzeć. I potem chodzisz z takim wielkim, kurde, czymś na łbie i wyglądasz jak idiota. Ale no, bez muzyki nie przeżyję. Dosłownie i w przenośni. Pendrive. No. Aha, za tym jest wielka historia, mianowicie uzbierałem najwięcej korków w całej szkole podstawowej numer 24 w Chorzowie i dostałem pendrive, więc nie wiem, możecie mi pogratulować czy coś, bo to jest osiągnięcie, tak, tak, tak. Najwięcej korków. Aha, takie coś mam. COVID. Co to ukryję? Nie chcemy widzieć moich haseł żadnych. To jest wszystko prywatne, a ja nie umiem edytować filmów, więc gdyby się tak coś pokazało, to cały film znowu do usunięcia. No, nie wiem, mam paszport i takie tam fajne rzeczy covidowe. Takie są teraz moje realia normalnie. Stary case na telefon? Nie, nie stary. Aha, taki mniej obciachowy niż ten, który mam aktualnie, mianowicie ja mam no, z Leroya, a tutaj mam jeszcze taki drugi, ale pamiętam, że <laughs> jak dostałem telefon, no nie będę okłamywał, po tacie. To miałem do wyboru to albo Leroy. Decyzja była podjęta w ciągu 2 sekund. Oczywiście, że Leroy wygrał. <laughs> To w ogóle miało być tak, że to miał być taki żart. I że ja potem będę chodził między ludźmi i wiecie, jak ktoś się spyta, co to jest? Dlaczego ty masz etui z Leroy Merlin? Czy inny tam Leroy? Zielony sklep, gdzie są meble. To ja wtedy odpowiadam, że a, to taki żart. Po czym, nie wiem, przez pierwszy okres czasu, kiedy miałem ten paputka widać, dwa paputki. Fajne paputki, nie? Jak miałem tego case'a, to <laughs> zazwyczaj go po prostu chowałem za każdym razem telefon, jak byłem gdzieś wśród ludzi, bo miałem, o Jezus Maria, ktoś to zobaczy, to będzie taki cringe, Jezu, że ma telefon i tam case z Leroy. Dobra, ja się martwię o mojego case'a i pokazuję ludziom w internecie, że mam minionka tutaj do szuflady przyczepionego. Gasto.
Chyba ten case to naprawdę jest najmniejszy powód do zmartwień teraz. Jezus Maria, cały film do usunięcia. Nie wiem. Ja mam taki pomysł. W sensie, właśnie pomysł jest taki, że nie mam pomysłu i nie wiem, jeżeli ktoś ma jakiś pomysł... Czemu ja w ogóle Librusa pokazuję, kogo to interesuje? Najlepszy jest czarny ekran po prostu. O tak. O, nie wiem, kota znowu pokażę. Chodź tu, kocie. No, do kamery. Dobra, więc pomysł jest taki, że nie mam pomysłu, więc jakby ktoś miał pomysł, co mogę robić, prócz tego, że po prostu mówię, co robiłem w ciągu dnia, a zazwyczaj nie będę robił nic ciekawego w ciągu dnia, najbardziej przez weekendy, to tell me in the comments below, you know. No, to zakończymy chyba to wszystko kotem. Katonie, czy masz coś do dopowiedzenia? Nie wiem. Normalnie ludzie, youtuberzy mają jakieś takie swoje maskotki, które mówią: o tak, subskrybujcie, łapka w górę. <laughs> Katon, czy ty próbujesz zasugerować, żeby dali jednak łapę w dół? <laughs> Katon, weź coś powiedz tam ludziom. Bądź dobrym kotem. Chodź, bądź dobrym kotem. No tak to jakoś jest, że jak są zwierzęta na filmach, to nagle ludzie robią im taką szkodę. Ja normalnie nie jestem taki okropny dla kota. Poza tym, że jestem okropny. O, to jest dopiero scena końcowa. Możecie to już wyłączyć. Ja mówię poważnie, możecie to wyłączyć. Tu się już nic nie stanie. Nie wiem, jak ktoś chce, to niech zostanie, patrzy jak się kot liże. Zobaczymy. O Jezu, wygląda jak ćpun. No. Będzie kontynuować? Będzie? Na cóż on tak patrzy? O, tak jest! Idzie dalej. No dobra, koniec.